Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dzisiaj 2 lutego, święto ofiarowania Pańskiego. Dzisiaj przeżywamy dzień, w którym Maryja wraz z Józefem przynoszą Dzieciątko Jezus do świątyni. Dla nas, sióstr, jest to też szczególna uroczystość, ponieważ dzisiaj obchodzimy Dzień Życia Konsekrowanego. Życia całkowicie ofiarowanego Bogu poprzez śluby czystości, ubóstwa i posłuszeństwa. Posłuchajmy fragmentu z Ewangelii według świętego Łukasza. Gdy minęły dni oczyszczenia Maryi i Józefa, zgodnie z prawem mojżeszowym, rodzice Jezusa zanieśli go do Jerozolimy, aby ofiarować Panu. Tak bowiem napisano w prawie pańskim: każdy pierworodny syn będzie poświęcony Panu. Mieli również złożyć ofiarę zgodnie z nakazem prawa pańskiego, parę synogarlic lub dwa młode gołębie. Święta Urszula często do tej sceny powraca, a między innymi tak o niej pisze. Matko, niech boski Twój Syn, którego ofiarowałaś w świątyni Ojcu Niebieskiemu, nie będzie ku memu upadkowi, ale ku zbawieniu, ku zmartwychwstaniu do życia w niebie. Żeby tak było, muszę kochać, jak Ty kochałaś, gotowa być na ofiary, jak Ty, o Matko moja, służyć Mu przez całe życie, jak Ty Mu służyłaś, posłuszną być, cichą, pokorną służebnicą Pańską. Te słowa bezwzględnie odnoszą się do życia konsekrowanego, ale przecież wszyscy jesteśmy konsekrowani przez Chrzest Święty. Dlatego zachęcam, by na wzór Maryi starać się Bogu ofiarować wszystko to, co najlepsze, a najlepiej, najpiękniej całe nasze życie. Matko moja, wpatrzona w Twój przykład, chcę dążyć do nieba, a Ty strzeż, broń, bądź moją matką na tej drodze.